Cześć kochani, pamiętacie serię z placu budowy? Tak, to już jest czwarta publikacja e, Snów kolorowych e, placu budowy, Wieczór gwiazdkowy na placu budowy, Rety ktoś nowy na placu budowy i teraz mistrz, mistrz kieszonkowy z placu budowy. Tym razem zabierani jesteśmy w opowieść kogoś, kto jest malutki i niepozorny. Kogoś, kto jest niedoceniany przez otoczenie, bo jest mały. Wszyscy zajmują się swoimi pracami, wszyscy są e, zabiegani. I kto taką malutką kopareczką będzie się zajmował? No nikt. Bo jest za mała. Mini ładowareczką, o. Jest za mała w porównaniu z tymi wszystkimi otaczającymi ją y, pojazdami. Ale tutaj, jak w, każdej to, w każdym tomie, historia rozwinie się tak, y, że bohaterzy dostrzegą, że mały też może być pomocny. Mały też może być mistrzem budowy. Że będąc małym, można zdziałać też bardzo wiele. Świetna opowieść, zdecydowanie polecam. I do zobaczenia.